Siemaneczko, to już trzeci z rzędu odcinek. Udało nam się zachować jakąś ciągłość. <clears throat> Póki co robię misje tak jak są po kolei, to je nagrywam. Mam nadzieję, że no uda się tak częściej. Teraz kolejna misja. Loading screen.
Boss, I'm picking up major readings coming from your area.
U.
I think
O, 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 o.
one of those giant aliens are coming.
I guess Zinyak's pissed about Matt.
Maksymalna, ta jak to się nazywa.
Watch out for that stomp! It's sending waves of energy out from him.
<clears throat> Okej, trzeba zmienić sobie lodzika. Znaczy na lodzika. O! Ludzie na ulicach giną. A media milczą. Shit. No tak, tutaj będziemy musieli posłużyć się bronią. Haha. Mój ulubiony karabinek. Trzeba uważać na to, bo to wszystko niszczy. Gdzie on się pojawi teraz? <clears throat> Na budynku. Na budynku, synku. Co on rzuca, czy teleportuje to? Znaczy telepatyzuje. O. Sprytny, tak? Taki sprytny, o kurwa. A. Uniknął dziad. Skoczy.
I teraz ciach. A, o, udało się troszkę. Zdjęliśmy mu tarczę. A, no nic to. No jeszcze ładujemy. Amunicję to jest. Podnoś się, podnoś się. No nie, nie trafiłem jeszcze. Dobra, zaraz. No, czemu nie trafiam? No kurde, czemu zawsze to? Dobra, trzeba się tym zająć. Nie lubię tego pistoletu, ale wolny strasznie jest. Nie tak, nie tak. Nie mamy żadnych innych broni, no trudno. Trochę mi to odgłos piłki przypomina. Nie wiem jakim cudem, ale tak to jest. <clears throat> No szybciej, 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 szybciej.
Come on, come to Papa!
O, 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 o. I takim sposobem go wykończamy. Kolejne nawiązanie do Matrixa. Tak jak Neo Smitha wszedł, znaczy tak o wszedł. W żadnym innym wypadku.
What else you got?
O. Kolejne moce.
Loading up another training program for you.
Okej. Znowu program treningowy, bo dostaliśmy nowe moce. <clears throat> Matrix jak nic.
Here, use this to test out that stomp thing.
So I just slam my foot down?
Yep, and the blast wave will hurt them and throw them back.
O. Fajne. Puf.
Puf. To jest niczym gra o bohaterach teraz. O superbohaterach.
Is this another of those hidden cluster thingies?
Yep, Stomp should make the clusters pop up.
Mhm. Tego też.
Here, try using it to take down a warden's shields.
Uuu. To powinno być lepsze od zamrażania. <clears throat> Jakieś obrażenia mu chyba też to robi? Nie. Nie no, coś mu robi. No i nie ma przynajmniej tak, że on ucieknie od naszego strzału i mu tarcza zejdzie. Czy nie zejdzie, bo ucieknie. Puf. Uuu.
Good. Looks like it works. Sending you back now.
Może zainwestujemy w jakąś maskę? W końcu bohater bez maski. Stomp. Tom, tom. <clears throat> Let's have some fun now. Objective complete. Find the reading source. O.
After this gets jacked?
Patrzcie na to, patrzcie na to. Aj, przegapiliśmy.
All right!
I teraz tu. Ja to mogę robić <clears throat> bardzo długo. Znaczy ostatnio, może nie cały dzień, ale sporo czasu spędziłem właśnie na lataniu i zbieraniu tych takich. O. Nie no, tutaj na razie nie chcemy. <clears throat> Tak powiem, bardzo mnie to wkręciło. Uuu. Dobra, fuck you. O, mamy złoty znicz. Ja już wam pokażę nawiązanie do Harry Pottera. <clears throat> Dzisiaj jest złoty znicz.
I thought she said...
O, zniknął. Niestety. No dobra, nie ma znicza. Za to jest kolejna misja. A to później sobie side questy zrobimy.
Super Power Fight Club.
These directions better.
Puf. Hakowaniem sklepów też się zajmę później. <clears throat> No nie, no. O. Nie przepuściłbym sobie przecież, jakbym... Trust, coś tam. Jakbym biegł koło tego i to ominął. To je niewybaczalne. Dobra. Co to jest? Wyzwanie jakieś.
Super Power Fight Club. The rules are simple.
Super Power Fight Club, okej.
Survive! Each round pits the player against tougher and tougher enemies.
O! <clears throat> O, jakie miecze.
Prove your worth, and you'll be rewarded with a boss battle. The faster you finish, the more points you get. Let's go to the floor.
Okej, to tu wam pokażę właśnie o co chodzi. O! Nightblade.
Welcome to Super Power Fight Club.
W 3 minuty go mamy wykończyć. Dobra.
Wave one, fight!
Aha, tu są te orby.
Is anyone counting these kills?
A, to są zwykłe piłki. No to wam pokażę inaczej. O, tak. Właśnie ja tak się biję w tej grze. Trzymamy shift. I on po bieganiu właśnie i naciśnięciu czy to lewego, czy to prawego, czy to F, wykonuje właśnie taki super cios. No, musimy pod warunkiem takim, że biegnie. Bo broni... Nie mamy broni. Uuu. Dobra. No to zostaje nam to. O, nie uwiniemy się w te 3 minuty.
Ale ciosy są genialne. Ostatni został.
Wave 1 complete!
Fuck you, motherfucker. Dobra, teraz boss battle.
Wave 2, Burning Man! Burning Man! You better be careful because these guys are on fire! You need to take them out using your superpower of choice.
To im chyba wiele nie zrobi. Przerzucimy się na lodzika.
I bet they could use a drink of water right about now.
Lo, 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 lo. No aż ty. Trzy fale będą. To żem zrobił.
Things are getting hot for our challenger.
Czemu ja nie mogę wskoczyć do niego? Pewnie nie będę mógł go uderzyć, bo będzie się palił. No dlatego właśnie tak. I tak. No, popsuj się.
Ouch! This is gonna hurt.
Dobra. Inaczej. Stąpnięcie może pomoże. No tak, broni nie możemy używać.
I bet they could use a drink of water right about now.
Trololololo. No, to nie działa na nich. Oga, oga. Fuck you.
This is one heated battle.
Umrze? Mm-mm. Odsuńmy się od niego troszkę. Ale powoli się to ładuje. Uuu. Aż się zacięło. Jednak lodzik.
The opponents are on fire! Literally!
O, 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 o. O, bez przesady. Ostatni?
Whoa! Hot stuff!
A, nie udało ci się.
Wave 2 complete!
Nie podobała mi się ta fala.
Welcome to the arena, Nightblade! Well, hello there, Genki girls!
O kurde. Co to jest? O.
You're just better than everyone.
Aha. To była kobieta, ja myślałem, że jakiś ludzik. Wow. Ja chcę taką katanę. Tak? Ciekawe, czy to zadziała. On kamehamy może puszczać, ej. To jest not fair. Ciekawe, czy go takim ciosem będziemy mogli użyć. Chyba nie. Puf. Trzymasz się? Trzymasz się?
And Nightblade is down!
Down, motherfucker. Nawet cześć nie powiedział. Uuu, to musiało boleć.
That does it for this round of Super Power Fight Club!
Nie, tylko Silver. To, co on tą ręką robił? Jak nie w Deadpoolu ktoś coś ręką robi, to tu. No tak, takie gry. Takie gry. Aj, niewiele nam brakowało. Złociszy. No trudno. Cieszmy się tym, co mamy. Bzyk, bzyk, bzyk.
Just like Johnny taught me.
Nobody's gonna believe that I saw this until I take a picture.
Już ktoś nas strzela. Znajdź Johnny'ego Gata. Coś mi się wydaje, że to będzie długi quest. No, dlatego pożegnamy się tutaj. I no tak. Myślałem, że to jest karabin, a to są światła uliczne. Nie jest ze mną dobrze. O, zniknęły. Dobra, to tu się żegnamy. Ja was zapraszam do aktywności na moim kanale. Stwórzmy fajną społeczność. Dzięki, pa pa.